Co?
Czego się drzesz, ludzie słuchają.
Tak.
Papier ci przyniosłem. Przywiozłem.
Ile czasu wieść, kurwa?
Nie ma.
Weź major.
Ile czasu?
Powinien się cieszyć, że w ogóle przywiozłem.
Oj,
On będzie drukował.
Ty cholera. Jak mnie uderzysz, to od razu idę na trójkę.
tylko w łypę jebnąć, kurwa. Kurwa. W łypę tylko jebnąć.
A co tam, kupujecie samochód?
Nie, Krzysiek zepsuł.
Co żeś ty zepsuł?
Nie wiem, ktoś mu zepsuł od stania.
No, to jak człowiek, rano żył, <laughs> a teraz go nie ma.
Ty.
No.
Ja go chcę oddać dla ciebie, ten zabrać.
A ja wiem, że ty byś chciał. On by dużo rzeczy chciał.
No?
Ale co, na ten się chcesz wymienić?
No, jak?
No.
Tak.
A wcześniej już trzy oferował.
No to jeszcze, jeszcze musiałbyś dopłacić Krzyśkowi.
Nie, no on mówił, że jeszcze tego odda, ale już teraz nie
Aha.
Nie, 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 tego nie.
chciał oddać tego.
Ale Opelka tamtego dobry, wekterka taka.
No dobry, dobry. Przyjechałem go pokusić trochę, bo się napalił ostatnio.
A. Ile chcesz za to?
I on od Krzyśka chce tysiąc dwieście tylko.
Kurde, Krzysiek, to jak za darmo. Przecież to jest dobry samochód.
No, a, a ten zepsuł tego i mi chce teraz tego wcisnąć.
No.
Ja akumulator wymienię, pojadę do... Naładuję akumulator, odpalę i, i przyjadę do ciebie, kurwa.
No, jutro zobaczymy. Jeszcze, jeszcze kompa wezmę, zobaczymy pod kompem, pod komputerem zobaczymy, co on pokazuje.
Co?
A co, długo stał?
Ma problemu.
Dam ci tyś, tysiąc trzysta ci tam dam.
Tak, ja biorę. Nie ma ale.
No ale jak, no, a ja to teraz daję pieniądze i kupuję od razu.
No tak.
O, Krzysiek, ale by ci pasował. Wekterka jak trzeba.
Zieloniutka, ładniutka.
Bu, buteleczka. O, uwaga, zaraz będzie kurwa jechane.
A ja. No. Tu też mało paliwa. Ale ja ci zatankuję, Krzysiek.
Ty, ale
Na trójkę będziesz śmigał.
Podejdź.
Na trójkę będziesz śmigał tam i z powrotem.
zobacz, na jakiej tablicy byś jeździł, kurwa, jak Krakus. <laughs>
Mm.
A ty, major tople, ta...
O kurwa.
uważaj, Krzysiek jedzie, kurwa.
<laughs>
Nie. Weź zadzwoń po taksówkę, masz telefon?
Eee, stary kierowca. Co?
A gdzie ty, major, jedziesz?
Ja muszę jeszcze jedną, jedną sprawę załatwić.
Dopiero wróciłeś, już lecisz.
Ale który telefon? Twój?
A może za, zadzwonić po taksówkę?
Co?
Nie mam telefonu tu wszystko.
No mogę. No.
siedem, osiem, pięć, siedem.
Ale poczekaj, major, dopiero żeś wrócił.
Ty, major, czekaj, czekaj, maj, major, major, kurwa, to nie jest.
Bo jeszcze cię Krzysiek przejedzie.
Nie, ja muszę jeszcze wyjechać, bo jeszcze jedną sprawę muszę załatwić.
No ale żebyś kurwa nie kłócił, wiesz.
Ja, ja muszę, muszę jedną sprawę. Ty kurwa donosy na mnie napierdalasz, kurwa. Ja muszę non stop się, no, że ona pierścionek chciała zabrać, chce mi wszystkie pieniądze zabrać.
Jakie donosy? Ja na ją napierdalam. Ja na ją napierdalam. I będę napierdalać. Bo jak ona będzie wypisać, kurwa, takie listy, to...
No może sprzedajcie ten pierścionek, będzie spokój.
Ile ten pierścionek major kosztował?
Trzy, czterysta.
O kurwa, major.
O Jezus, kurwa ma. To samochód byś kupił. Trzy takie samochody.
Ty.
No.
Ale to on na ten
Na widok kluczyka tak.
zamyka się ten?
Tak.
Nie.
No bo wysiądź, no.
A takich, takich nie kradną.
Musisz zamknąć drzwi.
O, dzień dobry.
<laughs>
Powiedz major i wszystko jasne.
Mo mogłaby pani, żeby taksówka
A.
Odłożył słuchawkę,
Tak.
przyjechała na szkolną siedemnaście?
taksówka stoi.
No, dziękuję.
To Krzysiek będziesz jechał z majorem taksówką.
Nie, ja
Gdzie?
No nie wiem, no.
jadę, sam muszę pewne... O, jeszcze to zapomniałem.
No co tam zapomniałeś? O, właśnie, masz.
To weź schowaj, bo to
Co to jest?
To masz prezent.
ja kupiłem.
Pierścionek.
Od, od, od majora prezent masz.
Co to jest?
A co to jest? Co to jest?
A to ty kurwa już szperasz po moich rzeczach.
<laughs> No, widzisz, jaki ładny obrazeczek?
<laughs> Dał mu prezent, a... O kurcze.
Proszę.
Matka Boska.
No ja. I teraz to, teraz to żeś zbezcześcił ten obrazek
Major prezent dał i, i teraz rusza już.
To co?
Co?
całkowicie.
Będziemy gadać, no.
Zamieniamy jutro? Co?
Będziemy gadać.
Ja bym brał, to dobry samochód.
Bo ja tego
Będziemy gadać, Krzysztofie.
Jeszcze di diesel, kurwa.
Opel, nie Opel, ale ten Passata chcę. A tego.
Ja wiem, że Krzysiu, ty byś chciał, ale to trzeba...
Krzysiek, Passata to nikt nie kupi, bo to jest kurwa rzęch, no.
Co?
To, to był dobry samochód, ale teraz to wygląda jak ta Vectra za miesiąc.
To rzęch jest, no. No.
<laughs>
<laughs>
Dostałeś raz?
No, warmiańsko rękę poczułem.
Major, a major, to zanim przyjdzie taksówka, wnieś ten papier Krzyśkowi, tu, tu leży po lewej stronie na tym, co? A my tu będziemy pilnować. Wnieś, bo on ciężki jest.
A czego on pojedzie jeszcze?
Boczne taksówki.
No weź kurwa.
<laughs>
Dzień dobry.
Proszę nie sprzedawać mu tej taksówki.
A co ci to obchodzi?
Gdzie ma tego gościa?
Proszę iść mi stąd, ty nie płacisz.
Nagrywasz?
Bierz samochód.
Nagrywaj.
Co ty mnie pchasz?
Tak.
Nagrywaj, nie martw się.
Na policję kurwa dzwoń, kurwa ja.
Jeszcze kurwa tylko przyjedziesz butelkę na sprężyniku, to kurwa będzie go...
Weź laską, weź laską lusterko, urwij i koniec, będzie spokój.
Ten kierowca będzie rozwalony.
I nigdzie nie pojedzie.
Trzeba na łowy ruszać.
Pierdolnij Krzysiek laską w lusterko. Już by nie przyjechał.
To co?
Co?
Dogadamy się tak?
Jakoś się dogadamy, Krzysiek.
Co?
Major trochę zapłaci, trochę w samochodach.
Nie.
No jak nie? A czemu ty majora pieniędzy żałujesz tak?
Będziemy później mnie wypominać, wiesz?
A ja i tak ci wypomina całe życie.
Będziemy mówił, że o, ja da, dałem na tego. Ja tego chcę pozbyć się, bo kurwa on mnie szwankuje. O, tego wezmę. Ten dobry samochód.
Ty w ogóle musisz wyjechać z tymi dwoma samochodami, bo już nie masz miejsca w ogóle gdzie.
Ja ten jak jutro uruchomię, zajadę i, i tam postawię.
A Lublina byś mi sprzedał?
Nie.
No właśnie, ja bym kupił chętnie tego Lublina.
Ha, ha, ha. Nie tylko ty kurwa jesteś kupiec.
No, to ile byś chciał za takiego Lublina? Tak mniej więcej.
Zero.
No ale, nawet, ale jakbyś nie sprzedał, to ile?